Witajcie, dzisiaj otworzymy sobie skrzynki. Otworzę sobie, nie, sorry, nie skrzynki, klucze. Otworzę klucze. Używamy. Ciekawe, co się dotknie. Proszę nic ciężkich, nic. StatTrak! Prawie StatTrak! Dobra. Oj. Słabo. Jeszcze raz. StatTrak! StatTrak! Mam nowy przedmiot. Zobaczę jaki. Zaprawiłem w walkę. Dobra, walić to. Otwieramy. I co będzie? Co będzie? AK-47 Mglisty Front. Ciekawe, czy to jest Factory New. Nie, przetestowano w boju. Oluju. Jeden z lepszych openingów. Ja wam to mówię. I co będzie? SSG żelastwo. Oluju. Jeden z lepszych openingów, ja wam to mówię. I to tyle? Nie, ostatni kluczyk. Ostatni kluczyk. Co będzie? Really? Skin, który nie jest tak naprawdę skinem. Jak kowala. No a więc tak. Jest konkurs. W konkursie można wygrać trzecie miejsce. To jest jedyny w takim rodzaju konkurs. Trzecie miejsce można mieć ten skin, ten za trzecie miejsce. Za drugie ten.
I chyba ten. A nie jeszcze... A nie, dobra, Snagów. Factory New, to, tak, to jest chyba Factory nie, lekko używana. Za drugie miejsce jest to i to. A za pierwsze jest Gail R. Garail. Co, czekajcie, gdzie to jest? I kobaltowy, i dwie beretki, kobaltowy kwarc. Więc jeśli chcecie, to się nagrywa? Nagrywa się. Więc jeśli chcecie, to weźcie udział. Wszystko będzie w opisie, albo tutaj będzie takie kółeczko, co trzeba zrobić, albo tutaj, albo tutaj. Znajdź siebie. Znajdź siebie, będzie to gdzieś z dupy. No więc to by było na tyle. Do usłyszenia.